Od razu! Dawaj! A auty my mamy z miejsca auty, bo wy chyba wprowadzacie.
Teraz wprowadzamy czy?
Z miejsca.
Dobra.
Dawaj, wyżej, wyżej, hop! Dawaj wyżej! Nasza! Tak, kończ! Kończ! Brawo! Tak! Klasa!
Bujemy, ej!
Dawaj od razu, hop, ustawiamy się, organizujemy i ogień! Hej, Filip wyżej, Filip wyżej, hop! Dawaj, dawaj, dawaj!
Piło, Kacper!
To nie ma na co czekać, dawaj Bartek! Nasza, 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 dawaj! Tak jest!
Idź stąd! Późno się!
Dawaj, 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 nakręcamy, nakręcamy, dawaj! Filip! Wyżej, Filip, wyżej, wyżej! Po piłkę, Dawid, po piłkę, Dawid, hop, po piłkę!
Każdy ma swojego, Michał!
Już, Filip, już!
Za plecami ma. Podejdź. Jedź, Oskar!
Wyjdź! Nie grajcie tego, po piłkę.
Każdy ma swojego od razu, ej!
Karol do przodu na razie. Jakby się tego stało. Tak jest, bliżej nasze. Dawaj Filip, oraz!
Tak.
Oraz Kasper zdejmij!
Adam, zobacz!
Kasper! Tak jest, szybciej lepiej, szybciej, szybciej!
Adam, wyjdź do piły! Nie na raz!
No! Brawo!
Ruszy do przodu, dwa metry.
Wreszcie! Każdy drill, nie skopią, już nie mają co robić.
Ale komu gramy, Michał? Piąty raz tak gra.
Filip, uderz, uderz! Ona to czeka.
Wyjmij to, Hubert!
Filip, dawaj, próbuj!
Widziałeś, jak ja biegam tu?
Dobrze, Fifi, ale nie na przewrotę.
Popatrz, Kacper!
Spokój, jest Marcel. To jest za długo!
Jedź, Oskar!
Nie trafiłeś. Strzelaj!
Kacper, Kacper,
Siądźcie od razu, każdy ma...
na meczu. Dawid, hop! Utrzymaj się! Tak, tak! Super! Brawo! Brawo Bartek! Ale to, to ma Bartek.
Tam trenerowi dawałem.
Trener, brawo, tylko strzel! Lewa! Dawaj, dawaj, chodź, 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 wracaj, wracaj, zabieraj, zabieraj, chodź, wyjdź, wyjdź,
Jedź, Oskar! Super, Kacper!
Poszło.
wyjdź!
Super akcja meczu! Za tą akcję dostajecie